Witam Państwa bardzo serdecznie. Tradycyjnie już w dniu zakończenia roku szkolnego spotykamy się, aby podziękować i nagrodzić ucznio, uczniów, którzy osiągnęli szczególne w, w osiągnięcia w trakcie mijającego roku szkolnego. Witam serdecznie na naszej uroczystości pana burmistrza Adama Krupę. Witam przewodniczącą Komisji Oświaty i Kultury, panią Barbarę Piechaczek. Witam serdecznie przewodniczącego Komisji Sportu, pana Marka Monasterskiego. Nagrody burmistrza będą wręczane w trzech kategoriach: nauka, kultura i sport. Ale zanim przystąpimy do wręczenia nagród, to proszę o zabranie głosu burmistrza pana Adama Krupę.
Chciałbym serdecznie przywitać wszystkich, przede wszystkim naszą uzdolnioną młodzież, dzieci i młodzież. Witam serdecznie rodziców i myślę, że też będą tu dziadkowie. Wszyscy ci, którzy są dumni z tego, co osiągnęliście w tym roku szkolnym. Bardzo jest mi przyjemnie, że mogę te nagrody wręczyć, że jest tylu wyróżnionych, bo to jest taki widoczny znak, że mamy bardzo zdolną młodzież. Często, często narzekamy na młode pokolenie, ci starsi narzekają, ale wy jesteście takim widocznym przykładem tego, że tak naprawdę nic się nie zmieniło, że ten marsz pokoleń jest dalej realizowany. Wy po prostu jesteście trochę może inni od starszego pokolenia, ale tak samo ambitni, zdolni. I myślę, że te nagrody burmistrza w jakiś sposób też was będą motywować do dalszej pracy. Ja was wszystkich zachęcam do tego, bo tutaj już pokazaliście, że stać was na więcej. Pokazaliście też, myślę, swoim rówieśnikom, że warto być dobrym, że warto się wyróżniać. I to chyba zostanie wam już na dłużej, na te wasze dorosłe już życie. Życzę wam, tak jak powiedziałem na wstępie, dalszych sukcesów, tego, żebyście się rozwijali i żeby wam się to układało. Także waszym rodzicom, opiekunom i nauczycielom składam podziękowania, bo to też jest po części zasługa wasza, rodziców, nauczycieli, opiekunów, trenerów, że ta nasza młodzież osiąga takie, takie wyniki, że w takim małym mieście jak nasze, Można wiele osiągnąć, to myśmy sobie pozwolili taki plakacik wydrukować dla was. Będziemy go wam rozdawać, że można w sporcie dojść do najwyższych szczytów. Tam są zdjęcia naszych olimpijczyków z Głubczyc, z ich autografami, łącznie z trenerem. To są ci ludzie, którzy kiedyś byli tak samo młodzi, tacy mali, dopiero rozpoczynali karierę w badmintonie, a doszli do właściwie najwyższego poziomu światowego i reprezentowali nas na olimpiadzie. Ja, ja wszystkim wam życzę, żebyście osiągali takie sukcesy jak ta piątka, czy czwórka, piątka, która jest na, na tych, na tych zdjęciach. Wszystkiego najlepszego życzę też, ponieważ rok szkolny się zakończył, idziecie na wakacje. Życzę wam wszystkim udanych wakacji, przede wszystkim bezpiecznych, żeby wszyscy w dobrym zdrowiu, z nowymi siłami ruszyli do, do dalszych zajęć w, na początku roku szkolnego. Wszystkiego dobrego.
Proszę Państwa, nagrody będziemy wręczać w trzech kategoriach. Rozpoczniemy od nauki. I tak, nagrodę pierwszego stopnia w kategorii nauka, jest to nagroda finansowa w wysokości pięciuset złotych, otrzymują. I zapraszam wyczytane osoby, jeżeli są rodzice, to z rodzicami. A o wręczenie poproszę burmistrza i przewodniczącą komisji. Także nagrodę pierwszego stopnia otrzymują Kamila Tarnawska z gimnazjum numer jeden. Zapraszam. Kamila jest laureatką wojewódzkiego konkursu polonistycznego. Nagrodę pierwszego stopnia z gimnazjum numer jeden otrzymuje również Michał Naszkiewicz, który jest laureatem wojewódzkiego konkursu też polonistycznego. Zapraszamy. Natomiast ze szkoły podstawowej numer jeden nagrodę pierwszego stopnia otrzymuje Bartłomiej Sitnik, który jest laureatem wojewódzkiego konkursu języka angielskiego i matematycznego. Zapraszam teraz uczniów, którzy otrzymali nagrodę drugiego stopnia w kategorii nauka. Jest to nagroda finansowa również w wysokości trzystu złotych. I nagrodę otrzymują Agnieszka Sobków z gimnazjum numer jeden, Miłosz Rudziński, też z gimnazjum numer jeden. I Dominik Skibiński. Agnieszka Sobków jest finalistką wojewódzkiego konkursu polonistycznego. Miłosz Rudziński finalistą wojewódzkiego konkursu też polonistycznego, a Dominik Skibiński finalistą wojewódzkiego konkursu historycznego. W tej chwili wręczymy nagrody w kategorii kultura. I tak nagrodę pierwszego stopnia w kategorii kultura w wysokości pięciuset złotych otrzymują Małgorzata Kubów ze szkoły podstawowej numer jeden. Zapraszamy. Dominika Sąsiadek ze szkoły numer jeden i Agnieszka Zwolińska z gimnazjum numer jeden. I tak Małgosia Kubów zajęła pierwsze miejsce w ogólnopolskim festiwalu skrzypcowym w Kielcach i pierwsze miejsce w gdańskim konkursie dziecięcej kameralistyki smyczkowej. Dominika Sąsiadek pierwsze miejsce w ogólnopolskim konkursie fletowym w Gdowie, natomiast Agnieszka Zwolińska pierwsze miejsce w polsko-czeskich konfrontacjach flecistów i drugie miejsce na międzynarodowym konkursie fletowym w Jastrzębiu-Zdroju. Teraz przejdziemy do nagród pierwszego stopnia w kategorii sport. Najpierw poproszę uczniów z gimnazjum numer jeden, którzy otrzymali nagrodę pierwszego stopnia, a są nimi Kinga Sztucka, Maciej Matusz, Bartosz Gałązka, Szymon Cieślik, Kordian Kobylnik, Maciej Siemiginowski i Jakub Brewus. Bartosz Gałązka, pierwsze miejsce w Mistrzostwach Polski Młodzików w badmintonie w grze podwójnej i drugie miejsce w grze pojedynczej. Szymon Cieślik, pierwsze miejsce w Cuprum Cup International Karate Polish Open i w, w kategorii kata indywidualnie chłopców. Kordian Kobylnik, pierwsze miejsce w Mistrzostwach Polski w badmintonie i pierwsze miejsce w drużynowych Mistrzostwach Polski. Maciej Simiginowski, pierwsze miejsce w drużynowych Mistrzostwach Polski w badmintonie, a Jakub Brewus drugie miejsce w Mistrzostwach Polski juniorów młodszych w taekwondo. Także to były najważniejsze osiągnięcia. Zapraszamy do zdjęcia. Zapraszamy uczniów zespołu szkół w Pietrowicach. To będą gimnazjaliści. Daria Baran, Wiktoria Konik, Martyna Marciniszyn, Oliwia Fulneczek i Barbara Mróz. Te osoby otrzymują również nagrody burmistrza pierwszego stopnia. Pierwsze, drugie miejsca w Mistrzostwach Polski, w Międzynarodowych Mistrzostwach Polski.
Proszę Państwa, zapraszam teraz drugą grupę uczniów z Zespołu Szkół w Pietrowicach, która również otrzymała nagrody burmistrza pierwszego stopnia. Są nimi Kamila Bednarczuk, Natalia Wochnik, Martyna Bernaś, Aleksandra Dudzik, Maria Grzegorzewicz i Patryk Marek. Marek. Proszę Państwa, teraz wręczone zostaną nagrody pierwszego stopnia w kategorii sport ze szkoły podstawowej numer jeden. Nagrody otrzymają Oliwia Siekierzyńska, Michalina Jung, Angelika Kowarska, Wojciech Rudziński, Szymon Ślepecki, Maciej Kowalczyk, Mateusz Stankiewicz i Wojciech Jano. W międzywojewódzkich mistrzostwach młodzików karate w kata indywidualnie i trzecie miejsce w ogólnopolskim turnieju karate. Angelika Kowarska, trzecie miejsce w finale wojewódzkim Igrzysk Młodzieży Szkolnej w badmintonie i trzecie miejsce w ogólnopolskim turnieju młodzików młodszych w badmintonie. Wojciech Rudziński, pierwsze miejsce w wojewódzkich Igrzyskach Młodzieży Szkolnej w pływaniu chłopców pięćdziesiąt metrów stylem grzbietowym. Proszę Państwa, zapraszamy drugą grupę uczniów ze szkoły numer jeden, którzy otrzymali nagrodę burmistrza pierwszego stopnia. Maja Janko, Oliwia Zielińska, Julia Hac, Marta Fiet, Franciszek Wysocki, Jakub Gałązka, Mateusz Golas i Rafał Mielnik. Proszę Państwa, nagrodę burmistrza pierwszego stopnia w kategorii sport otrzymali również następujący uczniowie ze szkoły podstawowej numer dwa w Głubczycach. Oliwia Rojek, zapraszamy, Michał Michalewski, Klaudiusz Leliński, Emilia Mstowska, Jakub Patryjach i Dominik Mazurkiewicz. I Dominik Mazurkiewicz, trzecie miejsce w międzywojewódzkich mistrzostwach młodzików w taekwondo. Gratulujemy.
Proszę Państwa, jeszcze pozostały nam nagrody drugiego stopnia w kategorii sport, które otrzymują ze szkoły podstawowej numer jeden Julia Zielińska i Dominik Lenartowicz. Zapraszamy. A ze szkoły numer dwa Karol Serwetnicki. Proszę Państwa, ja chciałem jeszcze serdecznie pogratulować wszystkim nagrodzonym i wyróżnionym uczniom, ale również chciałem złożyć gratulacje rodzicom i nauczycielom, bo te osiągnięcia to jest wspólny sukces i efekt pracy nie tylko uczniów, ale także rodziców i nauczycieli. Także serdecznie gratuluję. Brawa dla rodziców oczywiście również. A ja już życzę Państwu przede wszystkim zasłużonego, spokojnego i radosnego wypoczynku oraz bezpiecznych i spokojnych wakacji. Dziękuję bardzo.